No było dużo, dużo różnych dramatycznych momentów, w których <clears throat> na przykład kiedy chcieliśmy odwiedzić największy obóz koncentracyjny, tak to można nazwać, w Maniaczy w Republice Serbskiej i nas zatrzymywano, zatrzymywano. W końcu dojechaliśmy i komendant powiedział, że nie możemy odwiedzić więźniów, bo już jest za późno, bo śpią. No i to wywołało wielkie wzburzenie premiera, który powiedział, że jako były więzień rozumie, co to znaczy, kiedy się nie dopuszcza do spotkania więźniów z przedstawicielami organizacji międzynarodowej. Była to dość dramatyczne sceny. Były też dramatyczne momenty, kiedy po ciężkich, bardzo trudnych odwiedzinach Sarajewa w sierpniu 1992 roku, kiedy to miasto było ostrzeliwane, bombardowane, wróciliśmy do Zagrzebia i przyjął nas prezydent Chorwacji Franjo Tudżman i zachowując się w sposób niezwykle paternalistyczny, poprosił premiera, żeby usiadł koło niego i mówił: no panie premierze, widzi pan, bo premier mówi, no wróciłem z Sarajewa, no właśnie, widzi pan, ci muzułmanie chcą budować państwo muzułmańskie w środku Europy. Ja przeraziłem się, bo premier zbladł i się złapał za serce, bo przecież on wiedział, że tam umierają ci muzułmanie, giną. I mówi, ale panie prezydencie, tam ludzie giną. I wtedy dopiero Tudżman zorientował się, że granie na nucie katolickiej, bo powiedział, no my katolicy rozumiemy to zagrożenie muzułmańskie, że z Mazowieckim ten numer nie przejdzie, no to zaczął się wycofywać. No tak, Serbowie trochę przesadzają. Ale to był <clears throat> dość dramatyczny moment takiego zupełnego niezrozumienia czy idei, czy właściwie kiedy się okazało, że ci Chorwaci w gruncie rzeczy, przynajmniej ci, <clears throat> których Tudżman reprezentował, byli również stroną wrogą tym bośniackim muzułmanom. Zupełnie inaczej się zachowywał Miłoszewicz, który był trochę taki, próbował grać takiego przyjaznego ucznia niemalże. Mówi, panie premierze, przywitał pana premiera przed wejściem. Jestem dumny, szczęśliwy, że mogę pana spotkać. Jestem pańskim wiernym uczniem. Przeczytałem wszystkie pańskie artykuły, jak pan był premierem. No, premier lekko się tylko skrzywił, po czym jak wyszliśmy, powiedział, wie pan co, ja nie napisałem ani jednego artykułu, jak byłem premierem. Więc to też Tudżman trochę, nie, Miłoszewicz trochę przesadził znowu z kolei w drugą stronę. Moim zdaniem reagował, znaczy <clears throat> reagował w tym, znaczy on odczuwał boleśnie ten los tych ludzi. Zresztą jak podkreślał, że sam na własnej <clears throat> częścią jego losu było też internowanie. Ale pierwszym jego jak gdyby zawsze celem była chęć pomocy. Co można zrobić, żeby im natychmiast, czy na przykład zwiększyć dostawy pomocy humanitarnej, zwiększyć dostawy leków. To była jak gdyby jego główna, zawsze jego główna troska. No i poza tym on dużą wagę przykładał do spotkań właśnie, bezpośrednich spotkań z ofiarami. Oczywiście jako polityk i jako przedstawiciel organizacji międzynarodowych wiedział, że musi rozmawiać z politykami, przywódcami, to robił. Ale zawsze zależało mu bardzo, żeby w czasie tych misji spotykać się, jak to nazywał, zwykłymi ludźmi, czyli właśnie ludźmi, którzy są bezpośrednią ofiarą tych dramatów i to mu wychodziło najlepiej, to mu wychodziło znakomicie, te kontakty były zawsze bardzo dobre, miał długi słuch, nigdy nie spieszył się, zawsze, nawet kiedy myśmy go poganiali, że już trzeba pędzić, on zawsze miał czas dla wysłuchania ofiary. To muszę powiedzieć, było niesłychanie ważne i takie. To był zresztą główny powód, dla którego w ogóle premier Mazowiecki tą misję kontynuował, bo już właściwie po kilku pierwszych raportach powiedział, ja chyba zrezygnuję, bo ja jestem tylko buchalterem. Do każdego raportu dodaję liczbę zabitych, liczbę wypędzonych, liczbę wysiedlonych, spalonych domów i tak dalej. Nic się nie zmienia. I wtedy ci właśnie na miejscu Bośniacy mówili, ależ panie premierze, pan jest naszym głosem. My tylko dzięki panu wiemy, że świat nie może powiedzieć, że nie wie, co się dzieje. Bo pańskie raporty są precyzyjne, szczegółowe i pan jest naszym głosem. Bardzo pana prosimy, żeby pan został. I właśnie głosy tych ludzi spowodowały, że premier Mazowiecki wytrwał tak długo, bo jak mówię, on już po paru miesiącach miał dość, dlatego że był bardzo nieusatysfakcjonowany skutkami swoich raportów, tym, że proponowane przez niego zalecenia, zwłaszcza te o charakterze politycznym, w ogóle nie były realizowane.
A i później.